Yo, siemanko, z tej strony Kacpereson 19, to jest, widzowie, drugi odcinek, kolejny odcinek z state.io. Dokładnie, moi drodzy, dzisiaj, widzowie, gramy po raz kolejny w state.io i zobaczymy, jak nam pójdzie, więc już robimy tap to play i lecimy. W ogóle wasz fajne wzorki oni mają, ja bym też chciał takie, jakie oni mają, nie? Wtedy by było fajnie. Nie wiem, ja sobie to muszę raz ogarnąć. Spróbuję przynajmniej to ogarnąć, nie? Dobra. Dobra, lecimy, lecimy. Teraz to sobie przejmiemy. No i na razie to my mamy tutaj, no dużo, dużo, dużo. O, no nie, no dobra, widzę, że już chłop chce nam wojnę wypowiedzieć. Dobra. O, no i po typie, no i po typie. Ty dziadu. No to leżysz też. Ja widzę, że on chyba faktycznie ze mną chce wojnę, no to wtedy zostanie ukatrupiony. O nie, no bierz to, bierz mu to. Dobra. Lecimy dalej, lecimy dalej. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, niech już se weźmie w sumie, albo jednak nie. Pyk, dobra. I teraz jeszcze na tego. Bang, bang, bang. No i jest martwy. Yeah, boy. Patrzcie, no i jakiś kotek, jakieś kotki fajne. Ale, dobra, czekaj, ja spróbuję to zmienić. Ile on? Dobra, kupmy to. Dobra. Dobra, kupmy tutaj i dajmy to, daj, czekaj, tu. A dajmy sobie teraz czerwony. Czemu by nie? No nie wiem, no. Nie, no nie mogę teraz tego zrobić, więc lecimy dalej. Tutaj. Widzę, może w kolejnym odcinku będziemy grać na online, jak normalnie ludzie, a nie jak jacyś cioty. Nie. Więc no. No bo boty są łatwe, nie? Ogólnie. Boty są łatwe do rozwalenia, więc najwyżej to co trzeba. No online będziemy później grać. Ojojoj. Dobra, to sobie wtedy go On ty. No, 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 no nie, no nie, no i on mnie tak będzie dalej. No nie.
Dobra, czekaj. Dobra, zielony to jest raczej mój wróg teraz. A który umrze. Niedługo. Co? Nie no. Poważnie. Dobra. Dajcie mi pole. Ej, bo on jest potężny, nie? No mamy kłopoty. No mamy kłopoty. Dobra. Teraz tego. Pyk. Dawaj, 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 dawaj. Iś. Pyk. No nie, no dobra. Dobra, kończymy go chyba. Dobra, walić nie chce mi się, kończymy go. Jest, dobra, mamy go, wygraliśmy. Co? Uratował się jeszcze przez chwilę, ja. Ale dziwne to było. No i teraz możemy sobie dwa rzeczy kupić. Dwie rzeczy kupić. PV. Nie, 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 to nie teraz, to nie teraz. Nie na ten odcinek, nie idziemy na PvP. Nie wiem, dlaczego oni tak z opóźnieniem tak jakby lecą. Ja tutaj od razu przejmuję pola. O Boże. Dobra. Przyjmujemy sobie tutaj pola. Jak sami widzicie. Na razie to ja widzę, że jestem tutaj największy z nich. Dobra, idziemy. A to, dobra, uderzamy powoli w zielonego. O nie, o nie, nie. Dobra, spokojnie, jeszcze jest git. Gdzie? O! Jak co jest? Jaki tu był ten? Jak się uratowałem od niego. A on chciał mnie przejąć, a ja go przejąłem. Dobra, na tego.
Dobra, bum, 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 bum. Uderzamy, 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 uderzamy. Teraz w tą... Pa, jaka ekipa idzie. Pa to, pa to. Patrz, co leci na niego. Patrzcie to. Bum, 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 bum i bum i... O Jezu, nie w to. I <laughs> jo. Ale poleciał, no i nie ma gościa, nie? Normalnie. O Boże, to starczy też na dwa. Level, a to już jest level 15, czy nie, 14 teraz to jest. To jest level 14. No, bierz mu. Nie to! Ale dobra, ważne, że się przejęło. No. Dobra, przyjmujemy powoli pola. Ale nie, ale temu już to nie daruję. Patrz, patrz to. I patrz, jak uderzamy teraz wszystkich w niego. I nie ma zielonego. I zielony rip. Teraz w tego uderzamy. Znaczy uderzamy. Przejmujemy pole. O nie, uderzył we mnie. Dobra, nie tym, nie tym, dobra, o. No a teraz się z nim policzymy. I odbijamy te właśnie pole. Odbijamy te pole, pyk. Pa, odbijamy mu każde pole. O nie, o nie, dobra. Nie ma już cię. Już cię nie będzie. Pyk. Oj, pa, i teraz w tego uderzamy. Nie, to będzie moje. No ty kurczę. Wygrał ze mną. Dobra, uderzamy, uderzamy w dużo ludzi. Patrz, co robię. I teraz tu i tu. No nie. Ej, ej, dobra, bo te boty są coraz mądrzejsze, ja widzę. Nie, no dobra, patrz to. Nie, żarty się skończyły. Żarty się skończyły. Proszę bardzo. Żarciuszki się skończyły. Pęk. No i mamy to. I kolejny ten. Climb. Nie mogę, nic nie mogę zrobić.
Teraz mamy levelek 15. A ja może chcę tu, o. A czyli ja widzę, że za strzałką nie trzeba nigdy chodzić, ale zawsze ze strzałką chodziłem. Ja od razu tutaj przyjmuję wszystko. O nie. O nie, no. Ale że serio takie rzeczy ty robisz. Papę, zabiję go zaraz. No, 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 jest. Nie. Uff. Pa, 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 bang, bang, bang. Teraz tego odbijamy. Ty, ale ten mnie odbija. Ej, bo ja ogólnie jestem teraz... Jest problem, bo jestem atakowany z... O nie. Ale ja mam lipę. Ale ja mam lipę fest. Ja muszę iść tam, może oni mnie nie zobaczą po prostu. W sumie to są boty, co... Jestem największym debilem, nie? To ja... Bo gdyby to by były gracze, to by może mnie tam zapomnieli, gdybym na tej i potem bym wszystko odbił. Nie no, ale czekaj, no. Ej, bo serio się ledwo trzymam. Ja nie mogę. No bo... Nie. Ja będę cię tak bronił. Teraz, teraz to, teraz w tego. I teraz tu, i tu. Bęk. I tu. Nie! Nie zadziałał. Dobra, dobra, dobra. Czekaj, czekaj, spokojnie, spokojnie. Jeszcze jest git, jeszcze jest git. Oni mogą teraz, bo oni już myśleli pewnie przez chwilę, że mnie... Nie! Nie! Nagrywanie wziąłem przez chwilę, a nie to. O nie. Ja chyba to przegram, widzowie. Proszę, bijcie się. Niech oni się biją. Na mnie nie idźcie. O Jezus. Dobra, przez chwilę muszę odbijać. Ja nie mogę tego stracić, bo jak ja to stracę, to już jest koniec. Jezu, no nie. No. No jest problem. No nie wierzę w to. No. A nie, to nie tu. Dobra. I teraz tu. Ej, dobra, to jest... Te boty są coraz mądrzejsze.
Nie, no nie uderzajcie we mnie, no proszę was. Ja nie mogę. Nie mogę z tego. Dobra, a może nie tu? Ja mam inny plan. Atakujmy dół. A. No to ten fajny dół. Może teraz jeszcze tych nie zobaczą? No zobaczył! Lamus. To. Nie, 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 ja na to nie pozwolę. Ja na to nie pozwolę. No nie, zabrał mi. Ale jest problem. No nie. Dobra, bo widzowie, zostałem sam z jedną osobą. Totalnie sam. Nie, on mi zabrał to. Nie. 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 Nie, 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 spokojnie, czekaj, czekaj, czekaj. Jest jeszcze coś, jest jeszcze... Dobra, teraz tego. O Boże. Nie. A myślałem, że on do mnie. Ajajaj. No niestety, dobra, jeszcze zagrajmy sobie z dwa rundki i koniec. No, niestety przegraliśmy. A tu dalej ta sama runda leci, czyli to na takiej zasadzie ta gra działa. Aha, dobra. No to okej, super. Pięknie. Naprawdę pięknie. Dobra, przyjmujemy to. Jeszcze to. No nie, no dobra. Chłopie, leci na ciebie wszystko. Tylko że ja znów zostaję atakowany. Z trzech stron, nawet wiem, no nie wiem z ilu stron nawet. No patrz, no każdy leci na mnie, no. Zaraz coś nie wiem, co ja zaraz zrobię.
Co ja mam zrobić? No czemu na mnie idziecie wszyscy? No patrz. Ja idę, ja uciekam tam na razie. A ja mam tutaj! Jeszcze. Ja o tym zapomniałem, o tym ja tutaj mam i... Ja myślałem, że mi to ktoś odbił. Ale nie. Aha, widzowie, bo ja miałem ciągle cięcie przez cały czas. <laughs> Przepraszam was. Ja ciągle cięcie miałem, a ja tu gram, normalnie odbijam ich. Patrz, jak ja ich niszczę. Dobra, nie, no dobra, się już nie patyczkuję. Ja na nich całe wszystkie bomby wysyłam, nie? Moje, o nie. Moje wszystkie bomby jądrowe lecą prosto na tego. No i nie, no i mamy to. Dobra, lecimy. Dalej jest... O, ale jaka duża mapa! Co jest? Czemu taka duża mapa jest nagle? Ej, dobra, ej, takie mapy to fajne są. Ja takie mapy mi się podobają, nie? Ja na razie co to przyjmuję pola. Dobra, ja sobie te pole zaznaczam teraz. Jeszcze to. Ale nie no, bo już jakiś zgredek już na mnie... Kurczę, już naboje, bomby wysyła, wszystko. No to chyba trzeba z nim porządek zrobić, nie? Przecież chyba. Dobra, teraz zaznaczymy to pole. A ten nie powinno tego to w ogóle być. On się tu niech nie wciska w ogóle. Nie, to jest moje. To jest moje. To jest moje. Moje to jest. To jest... Nie, no nie, no nie wierzę w ciebie, nie no. Wszystkie bomby, wszystko zużywam, żeby to zobaczyć. Dobra. O, bo ja widzę, że tutaj jest pole takie jeszcze, które nie jest przejęte. Dobra, wojna, kolejna wojna. Nie, prawie 100 naboi miałem.
Pa, rozwaliłem mu wszystkie bomby. Tylko jeden nabój do niego poleciał. Ale to w sumie jakby nic. Jeden nabój. No jak on walczy. Ej, bo jest problem, bo ja powoli tracę już te pola. Tak być nie może. No pajaczek, jak oni walczą o to. Wszyscy. Nie no dobra, nie no, nie. Nie no, nie, no nie, nie, nigdzie nie idziesz, nigdzie nie idziesz, nigdzie się nie wybierasz. Też nigdzie się nie wybierasz. A te pole ma być moje i mnie to nie obchodzi. No nie, ja chcę szybko już odcinek, bo ja mam za dużo mi wtedy pamięć poleci. Ja już chcę odcinek skończyć. No. Patrzcie, co ja robię z nimi. Patrzcie, co ja z nimi robię. No, mało z nimi robię. Ej, ale dobra, jednak wtedy to jest coraz trudniejsze, nie? Bo te boty są coraz mądrzejsze po prostu. I to jest o wiele, o wiele ciężej. Bo te boty są... A ty co tam? Tam już cię nie będzie był, już nie, no został tylko ten, a na tego wszystko wysyłam, w całe bomby. Teraz na tego. Bęk, patrz, co na niego idzie. No i koniec. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!